Wiecie, mam wrażenie, że chrześcijanie zrobili sobie z Biblii bożka. I ja nie chcę powiedzieć przez to, że to jest w ogóle nieważne, co jest tam napisane. Ja wierzę w to, że Bóg faktycznie zostawił nam swoje słowo, ale zostawił nam je nie po to, żebyśmy czytali literę dla samego czytania, bo tak trzeba, tylko zostawił nam ją, żebyśmy my mieli taki w niej drogowskaz, ale kiedy potrafimy, jesteśmy w stanie czytać ją w duchu. Problem czasami jest taki, że my jako istoty nie tylko duchowe, ale też duchowo, duszewno, cielesne, mamy różne momenty w naszym życiu. I nie zawsze Bóg używa Biblii, żeby do nas mówić. Tak naprawdę nie jest najważniejszym to, jaką mamy doktrynę, tylko najważniejszym jest to, czy ta doktryna, czy generalnie to, w co wierzymy, jak wierzymy i tak dalej, doprowadza nas po pierwsze do Boga, a po drugie do wolności. Ktoś może powiedzieć do prawdy. Ale dla mnie na przykład prawdą jest przede wszystkim to, że Jezus za nas umarł na krzyżu, za nasze grzechy. W Jego imię jest zbawienie i to, że On jest miłością. I to, że On chce dla nas wszystkiego, co najlepsze. To jest prawda. I teraz wiecie, jeżeli my ograniczamy Boga właśnie do tego, że mamy czytać Biblię i w ten sposób poznawać Boga, możemy naprawdę albo siebie samych poranić, albo innych poranić. Nie zawsze człowiek jest w stanie wziąć Biblię, czytać i czerpać z tego życie. I ja też miałam taki moment, w którym wręcz mnie odrzucało od Biblii, wręcz pod wpływem oczywiście różnych też fałszywych doktryn, pod wpływem różnych sytuacji, różnych zdarzeń, które gdzieś tam miały miejsce już po moim nawróceniu. Ja miałam taki czas, że po prostu mnie odrzucało od Biblii, ja nie mogłam tego czytać. Jak czytałam, to wręcz każde słowo, które było w niej, ono mnie raniło. I ja po prostu przestałam to robić. W jakiś sposób wierzę, że Bóg doprowadził mnie do tej łaski z powrotem. I ja widziałam to Jego działanie w tym najbardziej, kiedy ja właśnie nie czytałam Biblii. Że Bóg do mnie mówił przez różne rzeczy, mówił do mnie przez sny, mówił do mnie przez moje własne, nie własne, ale własne myśli, tak bo można było powiedzieć, okej, to są myśli, które są moje, ale w tym wszystkim też są zawarte myśli, które są od Pana. Mówił do mnie przez zwykły serial, mówił do mnie przez zwykłą książkę, pogańską książkę. Mówił do mnie przez zwykłe sytuacje życiowe, przez ludzi ze świata i tak dalej. I tak naprawdę Bóg jest nieograniczony i kiedy my próbujemy Go włożyć w pudełko, to to jest problem.
Kiedy my próbujemy zrobić z niego jakąś taką religię, jakąś taką zasadę. A tam nie ma zasad, z Bogiem nie ma zasad. I jakby zgadzam się z tym, że On nam zostawił swoją księgę, w której są bardzo wartościowe rzeczy, ale nie zawsze dla każdego jest to na każdy czas. Dlatego przede wszystkim, to co mówię przede wszystkim, chciałabym, żeby uwolniło też ludzi, którzy mają takie poczucie winy, kiedy tej Biblii nie czytają w swoim życiu w danym czasie. I zastanawiają się, kurczę, no ale powinienem, a może właśnie to jest słowo Boga, może na pewno to jest słowo Boga, ale może powinienem to czytać, może właśnie coś jest ze mną nie tak, że tego nie czytam. Z tobą nie jest nic nie tak. Ale być może ty na ten czas potrzebujesz czegoś innego, potrzebujesz innego rodzaju działania Boga w swoim życiu. I ja wiem, że bardzo wiele się mówi o tym, że Bóg mówi przez swoje słowo. Nie słyszysz Boga, no to otwórz Biblię. Otwierasz Biblię, a tam czytasz rzeczy, których totalnie na ten czas nie rozumiesz i wręcz tobie robi to spustoszenie, tak, w głowie, w sercu i po prostu zamiast życia, to ty zaczynasz być przygnębiony i tak dalej, i tak dalej. To nie ma sensu, to nie o to chodziło. Zauważmy, że pierwsi chrześcijanie w ogóle nie mieli Biblii, a teraz robi się z tej Biblii, słuchajcie, bożka, tak? Naprawdę bożka się robi. I lądujemy w kolejnej religii. Wychodząc z kościoła katolickiego, ktoś was wpycha z powrotem do religii, a często też sami się wpychamy, bo generalnie mamy takie tendencje, jesteśmy wychowani w religijności. Dla nas jest to chleb powszedni, tak? Więc musimy mieć to na uwadze. I to, co najpewniej zacznie się dziać, bo tak myślę, że tak u mnie przynajmniej często było, że kiedy ja sobie pozwalałam na to, żeby właśnie nie robić tych wszystkich religijnych rzeczy i po prostu dać sobie spokój, dać sobie odpocząć, dać sobie ten luz, pozwolić Bogu inaczej zadziałać, nawet nie skupiając się na tym, że Bóg będzie teraz działał. Sama zauważyłam, że jak zaczynałam chodzić w tej wolności, to też po jakimś czasie odzywało się we mnie to pragnienie czytania Biblii, poznawania Boga od innej strony, tak? Głębiej, bardziej i tak dalej. I to się samo w człowieku rodzi, kiedy my dajemy sobie tą wolność. Tak przynajmniej wynika z mojego doświadczenia. I tym się chciałam z wami podzielić. Mam nadzieję, że komuś to pomoże.